Dziękuję, że jesteś tutaj i że kończysz ten dzień razem ze mną. To, że słyszysz te słowa, oznacza jedno: możesz już wszystko odpuścić. Ten dzień zrobił dokładnie tyle, ile miał zrobić. Nawet jeśli nie wszystko było idealne, nawet jeśli coś pozostało niedomknięte, to teraz nie ma już znaczenia. Twoja podświadomość przejmuje kontrolę i ona nie potrzebuje napięcia, analizy ani wysiłku. Ona działa najlepiej, gdy ty pozwalasz sobie na spokój. Weź powolny oddech. Pozwól, aby ramiona opadły. Ciało wie, że nadszedł czas wyciszenia. Wszystkie myśli, które dziś krążyły w głowie, mogą teraz odpłynąć. Nie musisz ich rozwiązywać. Noc zrobi to za ciebie. Energia dnia właśnie się domyka. To, co ważne, zostaje zapisane. To, co zbędne, rozpuszcza się bez twojego udziału. Kiedy śpisz, twoja podświadomość porządkuje zdarzenia. Łączy fakty, przygotowuje rozwiązania, otwiera nowe drogi, których dziś jeszcze nie widziałeś. Dlatego pozwól sobie zasnąć z myślą, że wszystko jest pod kontrolą. Nie twoją, i to jest najlepsza wiadomość. Wszechświat pracuje nocą najciszej, ale najskuteczniej. I jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zaśniesz. To, z jakim uczuciem zamykasz oczy, staje się pierwszym uczuciem jutra. Dlatego wybierz teraz ulgę. Wybierz poczucie, że wszystko zostało dopilnowane, nawet jeśli nie wiesz jak. Noc nie służy do myślenia. Noc służy do uzdrawiania. Pozwól, aby ciało całkowicie się rozluźniło. Każda komórka dokładnie wie, co ma robić. Ty już zrobiłeś wystarczająco dużo. Teraz odpoczynek jest twoim zadaniem. I pozwól, aby ta cisza stała się twoim sprzymierzeńcem. W ciszy wszystko wraca na swoje miejsce. Jeśli dziś coś bolało, jutro będzie lżejsze. Jeśli coś było niejasne, rano zobaczysz to wyraźniej. Nie musisz już niczego kontrolować. Kontrola była potrzebna w ciągu dnia, nie teraz. Teraz wystarczy, że oddychasz. Każdy oddech pogłębia spokój. Zasypiając w tym stanie, wysyłasz jasny sygnał. Jesteś gotowy na dobre zmiany. I one naprawdę już są w drodze. Jeśli chcesz regularnie kończyć dzień w takim stanie i uczyć się pracy z podświadomością, na kanale czekają także dłuższe, piętnastominutowe nagrania prowadzące krok po kroku w głęboki spokój. Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, skąd mnie słuchasz. Dziękuję Ci za wspólną energię. Teraz pozwól sobie zasnąć, jutro zacznie się łatwiej. Dobranoc.